Cześć moi drodzy. Ja mam takie info dla was, że niestety dzisiaj nie, nie będzie Minecrafta Hardcore, bo jest dużo trudności związanych z live'em, że mój kanał nie jest dostosowany i w ogóle, no nie? Dlatego tworzę posty i same filmy, albo co najwyżej premiery. Ale o live'ie nie ma mowy nawet. Ech. No nie, poza tym... No... Planowałem jakieś gry nagrać kolejne i dałem wam w karcie społeczności właśnie taki pomysł. Nie? Jaką grę nagrać? I nikt nie ten. Chociaż pozdrawiam swojego ostatniego subskrybenta, bo mam już czterdzieści dwa subskrypcje. A w końcu ludzie zaczynają subować, bo ich zmuszam, żeby wbijali na moje playlisty, karty społeczności, żeby subowali i dawali łapkę w górę. Nareszcie to działa. No nic, ale... Czekajcie. Takie książki akurat, no, pokazywałem, nie? Przetrwania. Redstone'a. Redstone to tak jak, jak przewodzi prąd, nie? Redstone przewodzi, przewodzi prąd, ale w Minecrafcie. Kreatywności. Fajne akurat symbole. Szkoda, że te stare też nie mają odświeżeń, nie? I wojownika. Super książki, polecam. Chociaż mam mało pamięci na telefonie i nie wiem, czy nagram film. Nie wiem. Nie wiem, czy nagram Minecraft Hardcore. Sytuacja jest coraz gorsza, naprawdę. Coraz więcej muszę odinstalowywać, żeby tylko nagrać jakiś film. Masakra, co? Nie wiem, może jutro postaram się wrzucić jakiś sensowny film. Albo potrenuję na hardkorze, czy tam zrobię już od razu.
A poza tym to trzymajcie się. Życzę miłego dnia, udanego jutro i miłej nocy życzę. Także cześć. Też jestem zmęczony. I wbijajcie na karty społeczności i głosujcie. I wbijajcie na playlisty, bo są fajne. Zapraszam na kartę społeczności i playlisty. Zapraszam. Nie podpuszczam, nie przyjdziecie tam. Naprawdę. Zapraszam was na karty społeczności. Tam są fajne te quizy, tam fajne głosy i w ogóle. Oraz na playlisty, bo są fajne. No to co? Trzymajcie się i no cześć!